Cześć! Dzisiaj będzie troszeczkę o łosiu, słów kilka. Dlaczego o łosiu? Dlatego, że zainteresował mnie artykuł o łosiu, który został znaleziony, został zaobserwowany w lasku niedaleko szpitala dziecięcego na Bielawach. <laughs> Na osiedlu na Skarpie. Dlaczego akurat to mnie zainteresowało? Ponieważ ja tam dość często przebywam, dość często chodzę sobie i spaceruję. No i ja go nie widziałam, widocznie nie jestem tym szczęśliwcem. Ktoś go zaobserwował i na dodatek zrobił dość fajne zdjęcie, a jest to dość rzadko spotykane zwierzę w tamtym lesie. No właśnie, robić zdjęcie czy lepiej uciekać? Tutaj na dwoje babka wróżyła, moi drodzy. Jeśli łoś zaczyna się jeżyć, tak, jeży swoją sierść, to lepiej się wycofać. Wycofajmy się powolutku. Jeśli łoś stoi spokojnie, zróbcie zdjęcie i dopiero wtedy <laughs> odejdźcie. Jest to zwierzę dość duże, to jest taki dość potężny koń, patrząc gabarytowo. No, jest w stanie nawet ważyć i pół tony, więc jeśli na Was będzie szarżował, a jest w stanie szarżować, tak, no to lepiej być bardzo daleko i biec dość szybko. A jak szybko jest w stanie biec łoś? Łoś, no, zazwyczaj jest dość wolnym zwierzęciem, woli chodzić aniżeli biegać, ale jak już pobiegnie, to nawet i 60 km na godzinę jest w stanie biec na krótkich dystansach. Tak? Nie jest to zwierzę terytorialne, więc jeśli ktoś go zobaczył w tamtym lasku i teraz wszyscy pobiegną do tego lasku, wcale nie oznacza, że on tam jest. Tak? On potrzebuje kawałka przestrzeni do tego, żeby znaleźć sobie pokarm, a tego pokarmu je troszeczkę każdego dnia, zaraz o tym powiem. No i zazwyczaj jak już to będzie on tam sam, nie lubi przebywać w towarzystwie, jak już to się zbiera w gromady w czasie okresu godowego, albo możemy zobaczyć samice z młodymi, to wtedy tworzą się takie niewielkie stada, ale zazwyczaj jest to łoś samotnik, tak? Jak już mówiłam, nie należy do płochliwych zwierząt, więc jeśli Was zobaczy, to on nie ucieknie. Dlatego, że on w naturalnym środowisku praktycznie nie ma wrogów, mówię praktycznie, bo mało kto mu zagraża. Jak już to jakiś wilk, wataha wilków może mu zagrozić, ale tak to nie ma takich drapieżników, które by chciały tego łosia zagarnąć dla siebie. Łoś jest wegetarianinem, jest w stanie zjeść codziennie 50 kg zieleniny. Skąd tą zieleninę czerpie? Otóż jest w czasie zimy, jest w stanie jeść igły sosny, igły świerku, jodły. Nie pogardzi liśćmi, pąkami kwiatów, ale również, żeby coś zjeść, pójdzie, wejdzie do wody, wejdzie do jeziorka, wejdzie do rzeki. On jest dość świetnym pływakiem. Jeśli ktoś jest zainteresowany filmikami, jak łoś pływa, to takie w internecie są. Widziałam, jak łoś przepływa nawet Wisłę i nawet nie jednego łosia, a 5. Więc teraz szybko łapcie, tak, za aplikację i szukajcie. Nie tylko on jest w stanie pływać, ale i, uwaga, nurkować. Jest w stanie zanurkować nawet na 50 sekund, więc niecałą minutę jest w stanie przebywać pod wodą w celu właśnie poszukiwania dla siebie jedzenia. Co jeszcze? Jeśli chodzi o samce, no to zazwyczaj kojarzymy z takimi wielkimi łopatami samców. Takie samce, które mają takie dość duże łopaty, nazywamy łopataczami. Natomiast te samce, które nie posiadają takich łopat, nazywamy badylarzami. I tych badylarzy spotkamy najczęściej właśnie w Polsce. Tak? Samce są większe niż samice, więc ten łoś z tego artykułu no, nie ma takich łopat, więc czy to jest samiec, czy samica, nie mnie to oceniać. Tak? Jeżeli byśmy mieli jednego obok drugiego, to byłoby nam zdecydowanie w tym momencie łatwiej. Jeśli chodzi o wiek łosia, no to po wielkości też nie jesteśmy w stanie dokładnie określić, ani też, uwaga, po tych łopatach. Na tych łopatach są takie odgałęzienia. To czasami ktoś uważa, o ile tych odgałęzień, to na pewno to jest stary łoś. Nie, nieprawda. To wcale nie musi być stary łoś. Najlepiej sprawdzić wiek łosia po uzębieniach, jak ma on starte te swoje zęby, tak? Bukowisko to jest okres godowy, rykowisko jest dla jeleni, a bukowisko jest dla łosi. Łosie są dość nieśmiałe w swoim okresie godowym. Mówi się, że samiec stęka i jęczy, <laughs> wcale nie ryczy tak donośnie, jak to robi jeleń. I młody łoś nazywany jest łoszakiem lub też cielakiem, ale jest to określenie dość rzadsze. Dlaczego łoś zagląda do miast? Dlatego, że niszczymy lasy, a on w tamtych lasach poszukuje swojego jedzenia. Więc jeśli zniszczymy więcej lasów, to on będzie poszukiwał jedzenia coraz bliżej. Stąd pewnie tego łosia na osiedlu na Skarpie ktoś zauważył. Dziękuję, trzymajcie się, miłego dnia.